Familiada zniknie z ekranów? Jest T V P i producenta. Familiada to popularny teleturniej, który gości na ekranach telewizorów już blisko trzy dekady. Widzowie kochaja go głównie za sprawę wpadek, które regularnie się zdarzają na planie. To presja czasu powoduje, że nie trudno o pomylkę do historii przeszły gafy takie jak m. In wypowiedź uczestniczki, która stwierdziła, że więcej niż jedno zwierzę to lama. Nie można też zapomnieć o kultowych już żartach prowadzącego Karol Strasburger przed rozpoczęciem rywalizacji i opowiada dowcipy, których bohaterami najczęściej są malzańskie perypetie, dzieci i wojskowi. Wielu fanów formatu nie kryje, że oglądaje teleturniej głównie z powodu żartów Strasburgera. Producentem teleturnieju Familiada jest firma Astro, na czele której stoi Ryszard Krajewski. W ostatnim czasie w mediach pojawiły się informacje, że firma ma kłopoty finansowe. Mimo wzrostu przychodów zanotowała pięć przecinek czterdzieści trzy miliony złotych straty netto, najwięcej od dwa tysiące jedenastego roku, informował portal Wirtualne Media. Szybko w sieci zaczęły krążyć plotki, że sytuacja finansowa producenta może zaważyć na losach teleturnieju i po dwudziestu dziewięciu latach dojść do zakończenia Familiady. Co dodatkowo oznaczałoby, że Karol Strasburger straciłby pracę. To absurd. Nie wiem, czemu maja służyć takie artykuły. Familiada będzie obecna jeszcze przez trzydzieści lat. Nie ma żadnego zagrożenia. Wszystkie płatności są na bieżąco regulowane, a osoby pracujące przy programie otrzymują wynagrodzenie w terminie. Losy programu nie są zagrożone, widzowie mogą być spokojni, zapewnia Ryszard Krajewski w rozmowie z Super Expressem. Osoby z otoczenia Karola Strasburgera chwala teleturniej na łamach tabloidu i twierdza, że nie mają obaw o dalsze losy formatu. To produkt, który przynosi korzyści każdej ze stron. Takich artykułów było już mnóstwo. A Familiada jest i będzie. Jesteśmy spokojni o dalsze losy programu. Również Telewizja Polska po ostatnich doniesieniach podała informację, że nie zamierza rezygnować z Familiady. Informujemy, że Telewizja Polska nie planuje rezygnować z emisji teleturnieju Familiada. Pod koniec ubiegłego roku została zawarta umowa na produkcję kolejnych odcinków, donosi Super Express.